Znajdujemy się w województwie świętokrzyskim, w gminie Michałów. Jest to miejscowość Wrocieryż, a gospodarstwo Grzegorza Paska. Współpracuję z Grzegorzem ja, Władysław Tokarczyk, przedstawiciel firmy Syngenta, prowadzący wraz z moimi kolegami projekt Onion Leader. My współpracujemy już od lat, a nasza historia zaczęła się od bardzo miłej rozmowy, gdzie Grzegorz zadeklarował, że oprócz tych upraw, a przeważają przecież zboża, ale również mięta, bo w tym regionie uprawia się
Dokładnie. Dużo mięty.
dużo, dużo mięty, również bardzo dużo pietruszki.
Pietruszki.
Chciał wzbogacić swoją ofertę Grzegorz o cebulę i ta e, współpraca już jest pewno sześcioletnia. E, Grzegorz powiedział, to jak pan się e, zadeklaruje, że będziemy współpracować, że będę mógł się z panem kontaktować, e, to będę robił tą cebulę i niezmiennie od sześciu lat Grzegorz tą cebulę robi. E, Uprawa jest tak naprawdę ekstensywna, czyli nie ma kontroli wody. To wszystko, co z góry spadnie, to jesteśmy za to wdzięczni. Natomiast no, <coughs> przez te lata Grzegorz uczynił duży postęp, ponieważ i plony co roku są coraz wyższe, a przede wszystkim, co ważne, jest doskonała jakość. U Grzegorza rzeczywiście na tą jakość, nawet ekskluzywną, jeśli chodzi o wartość łuski, jeżeli chodzi również o wykalibrowanie, jest bardzo wysoka. Grzegorz, chciałbym, żebyś tu naszym oglądającym ten odcinek powiedział, dlaczego taką odmianą pierwszego wyboru u Ciebie z firmy właśnie Syngenta jest Wellington, bo uprawiasz oczywiście medaliona, uprawiasz <coughs> Giżyna, uprawiasz Progreszyna, ale powiedz, dlaczego Wellington?
No od kilku lat już tak mnie bardzo zadowala i jest taką, no, najbardziej, naj, najwierniejszą taką odmianą, plonującą i wzrostowo. Tak, jestem najbardziej zadowolony z tej odmiany i tak właśnie jest dominującą.
Czy zauważasz, że, że właśnie w produkcji ekstensywnej, bez udziału wody, jakąś wartość dodaną w tej odmianie?
No rośnie, tworzy ładną łuskę i kalibrażowo też rośnie dość fajna, jak na te bez pola, bez, bez nawadniania, tylko to co z...
Zdecydowałeś się również na odmianę Disco. Tobie się podobała ona. Jest to ten typ odmiany w hiszpańskim typie, podobnie jak odmianę, którą za chwilę wprowadzimy, Deco. Jak Ci się wydaje, czemu w tym kierunku również? Darko też jest odmianą, powiedzmy, w tym typie hiszpańskim.
No jak u nas na te właśnie słabe gleby i bez nawadniania, no to w miarę daje taki dość pokaźny kaliber, nie?
A co powiesz o odmianie Darko, którą co roku już od trzech lat robisz?
No też jest bardzo dobra i daje dość duże plony i kaliber też jest taki dość zadowalający.
A więc z całego portfolio, jakie na rynku odmian cebuli czerwonej, cenisz tą odmianę z uwagi na to dobre dostosowanie się do produkcji ekstensywnej, na dobre dostosowanie na te słabe stanowiska jest to odmiana, która dość intensywnie rośnie i radzi sobie doskonale i daje zadowalający plon.
Tak, tak, tak. Tak. Jak na te słabe stanowiska to... Tak. Tak, tak. Tak, tak. I kaliber jest bardzo fajny.
Pola, tak jak to w gminie Michałów w Świętokrzyskim, są tak naprawdę mocno rozdrobnione, czyli tą cebulę realizuje na kilkunastu stanowiskach bardzo różnych.
Rozdrobnione.
Teren jest ciekawy, ponieważ tutaj dominują gleby z dużym udziałem skały wapiennej, czyli tak zwane rędziny i pararędziny.
Tak. Tak.
Gleby są tak naprawdę, Grzegorz, nazywane, jak nazywacie je?
Minutką.
Minutką. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że y, tylko minutę mamy, oczywiście jest to w przenośni, na to, aby podejmować decyzje, zwłaszcza decyzje uprawowe, zgadza się?
Tak.
Czyli tu uprawa tej gleby jest dość trudna. W sytuacjach, kiedy zwiększa się wilgotność, jest źle, w, w sytuacjach, kiedy bardzo zmniejsza się również ta wilgotność, a takie stany rzeczy mamy najczęściej, to jest bardzo duże wyzwanie do uprawy.